Petarda. Siema. Jeszcze raz najlepszego, udanego dyngusa od Nygusa. O ile ten filmik przejdzie w weryfikację. Mamy dzisiaj niedzielę. Wczoraj byłem u swojej babci w domu opieki, nagrałem razem z nią filmik dla was. Babcia złożyła dla was życzenia. Filmik nie przeszedł weryfikacji. Drugi filmik od kilku dni sprawdzany, gdzie opowiedziałem wam o swojej ex. Byliście zaciekawieni? Nie przeszedł weryfikacji. Dzisiaj nagrywam dla was trzeci filmik. Zobaczymy, czy przejdzie weryfikację. Zastanawiam się, czy ten filmik z babcią w ogóle dla was puszczać, gdzie składała życzenia świąteczne. Pewnie dopiero pojawi się długo po świętach, bo wiadomo, że w święta YouTube nie pracuje, każdy świętuje. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści, także łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, zasiądź sobie wygodnie. Miałem w święta za dużo nie jeść, byłem dzisiaj na obiedzie u babci. Zupka, drugie danie, ciasteczko. No i troszkę brzuszek wysadziło. A obiecałem sobie, będę uważał w święta, żeby się nie przejadać. No dobra, zasiądź sobie wygodnie, lecimy. Jakoś 2 lata temu przed Bożym Narodzeniem, jeszcze wtedy byłem w Niemczech. Tydzień jakoś przed dzwoni do mnie ziomek. Mówi, wleć do mnie, Nygus, mam dla ciebie prezent świąteczny. No to się ucieszyłem, podjechałem wieczorem. Daje mi prezent. Sreberko, kuleczka takiej wielkości. <laughs> Już się domyślałem, co jest w środku, mówię, co tam jest. Powiem ci tylko, uważaj, okruszek, okruszek tylko, mówi, więcej nie. Opowiedział mi historię naszego znajomego, który to zakupił, nie wiedział, co jest grane, przyszykował sobie jak zwykle, wiecie co, zapalił fajeczkę, potem 3 godziny nie mógł się pozbierać z podłogi w kuchni. <laughs> Normalnie nogi z waty. No, telefon leżał obok, mówi pikawa, pu, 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 pu. A on nie mógł sięgnąć ręką po ten telefon, nie wiedział, co robić. Mówi tak, że uważaj, okruszek. Mówię, dobra, dzięki, nie? Zajechałem do chaty.
Rozwinąłem prezent, rozpakowałem. Mam nadzieję, że przejdzie weryfikację, chociaż ten filmik, bo mnie już chyba wyniesie. Słuchajcie, w kosmos. O, tam by były fajne filmiki. Słuchajcie. No i zostało takie, no to było jak paznokieć przy małym palcu łącznie. No ale coś tam z tego ciutkę się obsypało, nie? No i z tego sobie zmontowałem. Tam prawie nic, słuchajcie, no naprawdę nic nie było. Ktoś inny by to wziął i po prostu szkoda gadać. A ja mówię, no jak malutko, to malutko, no to... Słuchajcie, 5 minut później już leżałem na łóżku. Leżałem na łóżku, ponieważ nie mogłem chodzić. Możecie mi nie wierzyć, no jakby ktoś zobaczył tą ilość, to by powiedział, ty chyba na głowę coś masz. No to było naprawdę, no prawie nic. A ja musiałem się położyć, kołowrotek, słuchajcie, taki w głowie, nogi z waty. Położyłem się. Leżę. Leżę i słuchajcie, tysiąc myśli, tysiąc myśli, co będzie, co było, co się dzieje. Za tydzień święta. Jechać na te święta, nie jechać na te święta. Auto świeżo kupione, 2 tygodnie przed świętami. Słuchajcie, 1000 myśli naraz, nie? W pewnym momencie zaczęły mi przychodzić pomysły na filmiki. Obok leżał na stoliku zeszyt, długopis, więc sięgłem po ten zeszyt, długopis, zacząłem zapisywać. To w ciągu chyba 15 minut zapisałem sobie dla was 15 tematów na filmiki. Potem znowu zmiana, coś innego w głowie mi się umyślało i się zastanawiam, jechać na te Boże Narodzenie do Polski, nie jechać. Świeże auto dojedzie, nie dojedzie, co robić? Słuchajcie, możecie nie wierzyć. Miałem tak lekko zaświeconą lampę na suficie i tak jak leżałem, patrzyłem sobie na tą lampę, to po suficie biegł taki cień, na końcu ściany się rozjaśniał. Mówię, to jest droga do Polski.
Ale w połowie tej drogi na suficie taka ciemna plama. Bardzo ciemna. No i tak leżę, patrzę na ten sufit, nie? Planuję swoją <laughs> trasę, nie? I tak sobie myślę, tu w tym miejscu nie wygląda to za ciekawie, nie? Tam, gdzie jest ta plama. Mówię, w połowie drogi, gdzie to będzie? Mówię, gdzieś przed Wrocławiem. Ale patrzę, no na końcu jest rozbłysk, więc mówię, chyba zakończy się pomyślnie, nie? No i słuchajcie, następnego dnia zadzwoniłem do babci, czy przyjeżdżać, do ojca, czy jechać. Wszyscy mówią, jedź na święta, przyjedź do nas. Jeszcze wtedy nie było planu, że wracam na stałe do Polski, chociaż już dłuższy czas mi to po głowie chodziło, nie? No i słuchajcie, wsiadłem w auto i jadę na te święta. Kto jeździ w stronę Wrocławia, z Niemiec do Wrocławia, albo w drugą stronę, w stronę granicy, wie, że tam jest dwupasmowa droga. Czasami się tam zdarza, że jest korek na drodze praktycznie bez powodu, nagle wszyscy hamują i jest korek. Potem ruszają, przejadą 2 kilometry, znowu korek. Słuchajcie, jadę lewym pasem, na prawym pasie jest ciężarówka. Pamiętam, że biała kabina z naczepą. No ja sobie lecę normalnie tym lewym pasem, może z 90 na budziku i tak sobie samochody jadą. Nagle patrzę, gość z tej ciężarówki spojrzał w lusterko, włącza kierunkowskaz i centralnie zjeżdża na mój pas, tak jakby mojego auta w ogóle w tym lusterku nie zobaczył. A widziałem przez szybę, patrzyłem sobie przed siebie i widziałem, że się wychylił, w to lusterko spojrzał. I nagle wrzuca kierunek, słuchajcie, i zaczyna zmieniać pas. A ja jestem w połowie tej ciężarówki. Słuchajcie, po klaksonie patrzę, spojrzał w to lusterko, zaczął odbijać z powrotem na swój pas. Ja patrzę na tą kabinę, czy on mnie widzi, czy nie widzi, ale widzę, że już zjechał. Nagle ja patrzę przed siebie, Cały ruch na moim pasie nagle się zatrzymał. Przede mną 25 metrów dalej stoi samochód, już zatrzymany, światła stop, nic się nie rusza, nie ma żadnego kompletnie ruchu. I po hanklach, słuchajcie, dałem tak po hanklach, że aż dym poszedł z opon. Słuchajcie, zatrzymałem się przed tym samochodem, przede mną, no chyba tyle, co tutaj jest ta barierka. Pikawa, słuchajcie, pu, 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 pu. I sobie przypomniałem w tym momencie, mówię, przecież to jest przed Wrocławiem, dokładnie tam, gdzie widziałem na suficie właśnie w połowie drogi ten ciemny punkt. W tym momencie sobie właśnie to skojarzyłem. Naprawdę była to dziwna sytuacja, bo widziałem, jak gość spojrzał w lusterko i tak jakby mojego auta w ogóle nie widział. A jak już się skapował, że coś jest nie tak, to nagle cały ruch przede mną się zatrzymał. Tak jakby ktoś coś próbowało koniecznie, żeby do jakiegoś zdarzenia właśnie w tym miejscu, słuchajcie, doszło. Zagadkowa sytuacja. Może mam dar jakiś przewidywania, ale to coś, to naprawdę miałem takie przemyślenia, mówię, może gdzieś to wysłać, żeby to sprawdzili, przebadali, co to jest. Mówię, to jest niemożliwe, ponieważ wszyscy moi znajomi powiedzieli, że jeszcze jak żyją, czegoś takiego nie mieli. Ten mój kolega, od którego to dostałem, słuchajcie, ze swoją dziewczyną też lubili sobie zapalić fajeczkę, że tak powiem. Wiecie, o co chodzi. Jak spróbowali, to z kuchni do pokoju szli na czworaka. <laughs> Dlatego dobrze, że mnie uprzedzili, słuchajcie. No. Do dziś nie wiem, co w tym było, bo po prostu to było, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś taki film Jestem Bogiem, chyba tak się nazywał tytuł. Bardzo podobne działanie. Tamten koleś potrafił liczyć w pamięci ekspresowo i nie wiadomo co. A po tym też były takie przemyślenia, takie różne pomysły, słuchajcie, i Miałeś taki nastrój, 5 minut później taki nastrój, no taki przepływ myśli przez głowę, że po prostu po 2 godzinach to ja byłem szczęśliwy, że nareszcie przestało to działać. No. Mam nadzieję, że ten filmik przejdzie weryfikację, ponieważ, słuchajcie, no, tak jak mówię, dwa filmiki są w trakcie weryfikacji. Na obu dla Was złożyłem życzenia. Filmik z babcią, gdzie złożyła też dla Was życzenia. No i chyba wszystko pójdzie na marne. Nie wiem, czy nie nagrać tego filmiku od nowa, bez babci. Bo szkoda puszczać życzenia świąteczne parę dni po świętach. No, kto to, słuchajcie, zrozumie, to się nawet fizjologom nie śniło, jak to Ferdynand mawiał. Może tym razem się uda i dzisiaj filmik dla Was się pojawi. Pozdro!